Telefonie y, oczywiście Marcel Polczyk ma swój kanał w Brawl Stars. Y, ja oczywiście też nagrywam, ale w- nie, a dobra, nieważne. Ym, a więc dzisiaj nagrywamy ym, Taniec z widzami, nowa seria. I dzisiaj będziemy nagrywać do piosenki Tsunami od Witu i Belli. Wyszła, jest nowa. I akurat będziemy dzisiaj ją tak jakby odwzorować tańcem, ale no tak, no dobra.
Też Robloxowym.
Dobra. Zaczynamy. Marcel, ja tylko puszczę muzyczkę, a ty, ty idź już rozpocznij. Znaczy, trzy, dwa, jeden, go.
Oj, kurde.
No.
Już.
Dawaj. Już nagrywam.
Tak, dalej. Za chwilę będę musiał to zmontować i usunąć to.
Od kilku lat na dobrej fali jesteśmy razem z naszymi fanami. To od was płynie czysta energia, która pozwala nam sięgać sedna. W drodze na szczyt, ej, pełno hejterów, lecz nam nie robi to żadnego problemu. Już nas nie bolą wasze złe słowa. Z nami jest super, sam się przekonaj.
Na chwilę zatrzymać? Jeszcze musiałem zatrzymać? Bo tutaj się coś,
Weź od nowa.
coś nagrywa. Muszę